Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku e, mobilnego grania na moim kanale i dzisiaj przychodzę do was e, z kolejną grą, która mam nadzieję także wam się spodoba. E, w tej chwili na, na, na waszym ekranie widzicie mm, pulpit mojego telefonu, na którym macie gry, w które ostatnio sobie grałem. E, przed tym odcinkiem testowałem grę dziewięćdziesiąt dziewięć Problems, testowałem grę mm, Fingers i testowałem grę Fast Finger. Z tych trzech gier najbardziej spodobała mi się gra Fast Finger e, i właśnie w nią dzisiaj sobie mm, zagramy. Słuchajcie, jest to gra, w którą nie grałem zbyt długo, także nie, nie wiem jeszcze, czy, czy wszystko o niej wiem. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że uda mi się jakoś fajnie wam tą grę zaprezentować i nie będę za dużo mówił, tylko pokażę wam, na czym ona polega. Jeżeli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę pod tym materiałem, bo byłoby super, jakby udało nam się dobić cztery tysiące. Pod poprzednim materiałem zabrakło około sześćdziesięciu łapek, także myślę, że nie będzie z tym problemu, ale skupmy się już teraz na tej grze. Słuchajcie, jest to gra, która jak sama nazwa wskazu- wskazuje, będzie testowała szybkość i zwinność naszych e, palców i na, ta gra polega na tym, aby jak najszybciej dojść od jednej do drugiej strony. Naciskamy tutaj, gdzie pokazuje nam ta strzałka, przeciągamy palec jak najszybciej do końca. Teraz mi się, jak widzicie, dwa razy nie udało. Przeciągamy jak najszybciej do końca i zobaczymy, jaki mamy czas. dwadzieścia siedem setnych sekundy. To jest cał-, całkiem niezły czas. Wydaje mi się, że powinienem dać radę. Tak, mam tutaj złoty medal. Za każdy złoty medal dostajemy jedno serduszko i po lewej stronie macie, widzicie, tutaj pokazane, ile, jaki czas trzeba uzyskać, aby otrzymać odpowiedni medal. czterdzieści setnych sekundy na złoty, dziewięćdziesiąt setnych sekundy na srebrny i, minu-, i mi-, sekunda i czterdzieści setnych sekundy na medal brązowy. Oczywiście e, nam zależy na tym, żeby uzyskać jak najlepszy wynik, żeby zdobyć złoty medal, bo za złote medale mamy dodatkowe serduszka. E, wasze serduszka są widoczne w prawym e, górnym rogu ekranu. Teraz, jak widzicie, mamy trzydzieści dziewięć serduszek. Tutaj jest jakiś zegarek obok nich. Nie wiem, e, nie wiem, o co z nim chodzi. Nie wiem, czy e, po jego upływie dostajemy jakieś dodatkowe serduszko, czy e, na czym to polega. Jeszcze za krótko w to grałem, żeby, żeby to ogarnąć, ale mamy za to kolejny poziom. Słuchajcie, teraz, jak widzicie, już zaczynają się trochę schody, bo mieliśmy... Mieliśmy tutaj jakieś przeszkody na naszej drodze i tak dalej. Udało nam się na szczęście to e, ominąć i po raz kolejny mamy złoty medal. Także kolejne serduszko jest nasze. Zobaczymy, czy będę miał e, jakieś dodatkowe. Tak, czyli po upływie te, tego określonego czasu do, do, dostajemy jeszcze jedno serduszko. Także na tym to polega, już to odkryłem, więc e, fajna sprawa. Zobaczymy, co robi ta lupa. Wow! Słuchajcie, tutaj możemy... Aha, to jest po prostu ustawienie kamery, także też dosyć fajna sprawa. Wydaje mi się, że tak jak jest, tak jak jest domyślnie, to um, jest chyba najlepiej, przynajmniej tak mi się e, dosyć fajnie gra. No i próbujemy przejść kolejny poziom. Udało się dojść do mety, zobaczymy, czy e, mieliśmy wystarczający czas na zdobycie złotego medalu. Super, mamy kolejny złoty medal, także ekstra. Jak na razie idzie całkiem e, nieźle. Ja tutaj na początku zagrałem sobie chyba cztery albo pięć leveli, żeby tylko przetestować, jak ta gra wygląda, żeby, e, żeby wiedzieć po prostu, co będę nagrywał. I od razu mi się spodobało, pomyślałem, że nie ma sensu zwlekać, tylko po prostu nagram wam ten materiał i pokażę wam, jak ta gra wygląda. Gra jest oczywiście dostępna i na iOSie, i na Androidzie. Nie wiem jak z Windows Phone'em. Jeżeli na Windowsie także będzie ta gra dostępna, to oczywiście w opisie wrzucę wam linki i do sklepu Play, czy tam sklepu Google, i do, i do iTunesa, i oczywiście do tego Windows Store'a, czy jak to się tam nazywa. Nie, nie, teraz nie pamiętam, także nie chcę się pomylić. Mamy kolejny etap tutaj za nami. Jestem teraz chyba na poziomie piątym. Zaraz zobaczymy, ile tutaj poziomów jest w tym chapterze, bo gra jest podzielona na kilka chapterów. Zaraz pokażę wam, jak to dokładnie wygląda. Zobaczmy tylko, jaki medal dostaniemy. No złoto, no jak złoto nam idzie po prostu, jak złoto nam idzie. Wróćmy sobie może do menu głównego i zobaczmy, co my, słuchajcie, tutaj mamy. Teraz jesteśmy, będziemy na siódmym poziomie. Mamy tutaj sześć, dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia poziomów w każdym chapterze. A jest ile chapterów? Uwaga, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i niedługo będą jakieś dodatkowe, także sześć chapterów, całkiem sporo. Ja dzisiaj pokażę wam ten chapter pierwszy, pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Mamy czterdzieści cztery serduszka, także nie powinno być źle. I wracając już tutaj do menu głównego, możemy sobie zmienić wygląd tego naszego szlaczka. Ja w tej chwili, jak widzicie, mam kółko. Jeżeli przeciągam to, to widać, jak to mniej więcej wygląda. Niestety na nic więcej sobie pozwolić w tej chwili nie mogę. Żeby odblokować Vita, trzeba kupić V I P a. A zobaczmy trójkąt, ale zobaczcie, tutaj jeżeli, jeżeli chcecie odblokować, to wystarczy, że przejść wszystkie levele w chapterze pierwszym, także e, myślę, na tym się skupimy. Na pewno nie będę kupował tutaj V I P a, żeby tylko pokazać wam, jak to e, wygląda. Jeżeli chcecie, możecie oczywiście to zrobić e, sami dla siebie, ale ja myślę, nie będę wydawał tutaj pieniędzy, bo nie o to chodzi. Ja, chodzi mi o to, żeby pokazać wam darmowe gry, gry, w które można sobie pograć bez wydawania e, pieniędzy, pieniędzy, tak żebyście też mieli jakiś tam e, fajną ilość czasu. Dobra, mamy level siódmy. Próbujemy level siódmy, zobaczymy, jak to e, tutaj teraz będzie e, wyglądało. Okej, o i troszkę e, dłuższa mapa. Zobaczymy, czy uda mi się przejść za pierwszym razem. Tak, chyba mi się udało. Pytanie tylko, czy wystarczy mi to na złoty medal. Awesome, okej. Pięknie, moi drodzy, mamy, mamy kolejne serduszko, trzy sekundy, także o, sporo zapasu mieliśmy, sporo zapasu. I tutaj po każdym, ym, po każdym poziomie, który uda nam się przejść, mamy e, pokazany replay. Mamy pokazany replay, pokazane jak, jak tutaj, jaką trasą szliśmy, jak nam e, poszło. Czy teraz nam się uda, bo trochę, o, to sporo czasu, ale cztery sekundy na szczęście tutaj były, także daliśmy radę. I zobaczmy replay, zobaczcie, widzicie, teraz pokazuje nam A jak tutaj ta kulka szła, teraz się tutaj zatrzymałem na samym środku. I pyk, już do samego końca dałem radę. Słuchajcie, czasami gra się dosyć ciężko, bo zasłaniamy sobie palcem. Pamiętajcie o tym, żeby jakoś tak w miarę sensownie sobie ogarnąć tą mapę przed jeszcze wystartowaniem, żebyście wiedzieli jak iść, bo czasami ten palec może zasłonić. Oczywiście, jeżeli już naciśniecie na ekran, to nie możecie puścić z niego palca, bo wtedy przegrywacie, tracicie swoje życie i tak dalej, i tak dalej. Dobra, kolejny etap mamy z głowy. Jak na razie idzie super, same złote medale, także o to tutaj chodzi. Meta troszkę teraz, jak widzicie, węższa, ale też udało mi się na szczęście wejść. No tak, gry są chyba naprawdę stworzone dla mnie, z tego co, co widzę. Albo po prostu ten chapter pierwszy jest taki prosty. Znając życie, druga opcja wchodzi tutaj w grę. Możecie oczywiście ściągnąć sobie tą grę, zobaczyć, jak ona tak naprawdę tutaj wygląda. I bardzo proszę, abyście napisali też w komentarzach, jakie gry chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku, jaką grę właściwie, bo staram się robić te odcinki, każdy odcinek to żeby była inna gra, okej. Bardzo fajnie mi się tutaj udało znowu to przejść. Nie wiem, na którym teraz jesteśmy e, poziomie, czy coś jeszcze tutaj będzie, czy nie, to dosyć łatwe było, także myślę, że raczej bez problemu złoto też powinniśmy e, tutaj zdobyć. Super, mamy, okej, mamy złoto, pyk, lecimy dalej, zobaczmy co teraz. Okej, zaczynamy sobie od razu, troszkę szybciej się to kręci, ale też nam się udało, także super, no bez problemu e, dajemy sobie tutaj radę, okej. Jestem ciekaw, ile jeszcze poziomów mi zostało do, do ukończenia tego chaptera. Dobra, jakby teraz to zrobić? Okej, w ten sposób chyba powinniśmy zdążyć, chociaż w sumie dwa sześćdziesiąt to tak powiem wam trochę ryzykownie właśnie i nie udało nam się. Trzeba zejść poniżej dwóch sekund, nie będziemy chyba próbowali. Wiecie, trudno, jeden srebrny medal raczej e, niczego nam tutaj specjalnie nie zmieni. Dobra, okej, teraz od razu tutaj prosto do mety, też daliśmy radę, czterdzieści siedem setnych sekundy, więc, e, więc raczej spoko. Pięknie, złoty medalik jest. I uwaga, czy to będzie ostatni poziom? Ciężko mi powiedzieć, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Okej, pyk, tutaj też bez większego e, kłopotu. Tylko pytanie, czy damy radę zdobyć złoto? Damy radę? Tak, mamy, okej, udało się. Już tak miałem chwilę zawahania, wiecie, miałem chwilę zawahania. Myślałem, że może być ciężko, ale nie, na szczęście daliśmy radę, więc e, nie ma tutaj problemu. Dobra, to jeszcze nie był, z tego co widzę, ostatni poziom. Oj, tutaj staram się zrobić to jak najszybciej. Okej, udało się, czterdzieści dziewięć setnych. Mamy złoto, także też spoko, nie musimy tam czekać, aż nam się to pojawi, bo widzimy to teraz u góry na ekranie. Dobra, lecimy dalej. No patrzcie, jeszcze nie koniec, kurde, jeszcze nie koniec. Nie wiem w sumie, czy pojawi się jakaś informacja, że zakończyliśmy ten chapter pierwszy. Wydaje mi się, że coś takiego powinno tutaj być. Dobra. Okej, lecimy w takim razie dalej. Okej, próbujemy sobie przejść teraz to. Tutaj wszystko się rusza, zasłania, zasłaniam sobie trochę palcem, ale na szczęście e, mi się udało. trzy dwadzieścia, także całkiem nieźle. E, złoty medal mamy, okej. Lecimy dalej. dwadzieścia leveli, kurde, wydaje mi się, że już chyba e, je przeszedłem, chociaż w sumie nie wiem, mam, jak, mam jakieś dziwne wrażenie, że dosyć długo e, to trwało. Jezu, to jest sześć sekund ponad. Oh my god, nie wiem czy, czy damy radę. sześć e, sekund osiemnaście setnych. Dobra, mamy srebrno, mamy złoto i udało nam się też przejść chyba e, cały ten chapter pierwszy, bo wyskoczyła nam informacja, mamy odblokowane trofeum. Tak, mamy też dwadzieścia na dwadzieścia i odblokowany chapter drugi. Zaraz sobie do tego chaptera drugiego przejdziemy. Weźmy jeszcze tylko tutaj i właśnie, odblokujmy sobie kolejny szlaczek. Jak widzicie, tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem w sumie, czy to jest lepsze od tego, co mieliśmy przed chwilą, ale niech będzie. Zawsze jest to jakieś ym, urozmaicenie. Dobra, chapter pierwszy już mamy tutaj e, z głowy. dwadzieścia leveli. Na czternastym poziomie miałem tylko e, srebrny medal, ale czekajcie. Wow, mam tu jakieś dark levels. Nie wiem, co to, e, co to jest. sześćdziesiąt setnych sekundy na złoto. O kurde, może być, e, może być ciężko. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Wydaje mi się, że jest to chyba jakieś... Że są to chyba jakieś trudniejsze poziomy. Dobra, udało mi się zrobić złoty medal. Pójdźmy dalej, zobaczymy, jak to dalej tutaj będzie wyglądało. To jest poziom drugi, a już widzicie, są te piły i w ogóle, także chyba faktycznie te dark, dark levels są trochę trudniejsze. Sporo życia tutaj straciłem, ale na szczęście udało mi się zdobyć złoty medal. Okej, zobaczymy, co tutaj będzie dalej. Startujemy tutaj, lecimy tak i prosto do mety. Dobra, także jak widzicie, chyba jest już tutaj troszkę e, trudniej. Zobaczymy, czy będzie złoto. Tak, mamy złoto, ok, cztery sekundy, także sporo zapasu. Ale zobaczmy jeszcze, co, co nam tutaj yy, pokaże chapter drugi, bo jestem ciekaw, jak to tutaj wygląda. Czy coś się zmieniło, czy, czy może nie do końca. dwudziesty pierwszy poziom, trzy sekundy pięćdziesiąt setnych e, do przejścia tego, ok. Tutaj już palec mi zasłania kompletnie, nie wiem, jak mamy to zrobić. Dobra, w ten sposób, ok. Daliśmy radę tutaj dojść do końca. dwa dwadzieścia sześć, chyba damy radę zdobyć złoto. Tak, daliśmy radę. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Nie chcę tutaj też jakoś specjalnie e, przedłużać tego materiału, bo nie o to e, w tym chodzi. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, będziecie mogli sami sobie ściągnąć tą gierkę, przetestować ją na swoim telefonie i zobaczyć, jak będzie wam szło. O kurde, teraz tutaj nie mogę sobie z tym poziomem poradzić. Uwaga, uwaga, uwaga. Dobra, tutaj spokojnie, pyk i prosto do mety. Czy damy radę zdobyć złoto? Może być ciężko, bo trochę tam zwolniłem, mamy brąz, mamy srebro i mamy złoto. Udało się. Dobra, moi drodzy, także cóż, to było na tyle w tym materiale, więcej już nie będę wam pokazywał, bo sami możecie sobie tą gierkę ogarnąć. Ja myślę, będę w nią grał, powiem szczerze, jestem naprawdę zaskoczony, fajnie mi się w tą grę grało, nie spodziewałem się, że aż tak mnie ona wciągnie, więc pewnie też poza nagraniem będę sobie ją tutaj, w nią tutaj pogrywał. Także cóż, to było na tyle w tym materiale. Jeżeli ci się spodobał, zostawcie łapkę w górę, ja lecę to teraz zmontować e, szybko, żeby wam, żeby jeszcze dzisiaj wam ten e, odcineczek wstawić. Także jeżeli mi się uda, to tym bardziej łapka w górę, piszcie w komentarzach wasze propozycje e, gier do następnego odcinka. Ja tymczasem się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo za uwagę, życzę wam udanego dnia, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.